My jesteśmy teraz w L A Zoo. Ja jestem po raz pierwszy, więc jestem podekscytowana. A ty, Mateusz? Jesteś podekscytowany? Tak, jest podekscytowany.
Zwróciłeś na to uwagę, że jest bardzo dużo zieleni i nawet w tych różnych zagrodach, które są przygotowane.
Nawet, nawet wtedy się mogą chować.
Właśnie, że zwierzęta mogą się chować przed drapieżnikami i mam takie wrażenie, że trudno je czasami dostrzec. Wiemy, że tam są. Szukaliśmy misia koali, niestety nie wyszedł, schował się, prawdopodobnie gdzieś był schowany w gałęziach, więc to jest fajna rzecz, która tutaj jest, to właśnie to, że to zoo jak najbardziej przypomina te warunki takie po prostu na wolności. To Tymoteusz, młody podróżniku, jak ci się podobało?
Fajnie.
Co ci się w szczególności podobało?
Mi się podobały najbardziej tygrysy, krokodyle i jeszcze
No?
foczki.
Foczki, super.
Jeżeli będziecie w L A, jeżeli będziecie mieli coś innego na, do zrobienia albo będziecie się zastanawiać, czy wybrać coś innego niż na przykład oceanarium czy zoo, to wybierzcie oceanarium.
Chciałem teraz, słuchajcie, poruszyć kolejny bardzo ważny temat, bo wybierając się tutaj do Los Angeles, e, trzeba się w jakiś sposób e, poruszać z miejsca na miejsce. Jest oczywiście metro, ale metra nie polecam. Są również autobusy, mowa o tych centrach miast jak Hollywood, czy poszczególne już miejsca. Natomiast najlepszym sposobem na to, aby właśnie tutaj dojeżdżać do różnych atrakcji, które są zlokalizowane czasami w różnych miejscach tak naprawdę, to jest na start wypożyczenie samochodu. I myślę, że tutaj jeśli chodzi o podróżowanie właśnie po Los Angeles, to jest po prostu konieczność, czyli tworząc sobie cały pomysł na wyprawę, na wyjazd tutaj, zachęcam Was do tego, abyście sobie zaplanowali również tą sprawę dotyczącą wynajęcia samochodu, bo to bardzo ułatwia podjazd do danego miejsca, ale i również z punktu widzenia noclegu, bo na przykład na Instagramie ktoś zadał mi pytanie, jak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o sprawy noclegowe. To oczywiście w centrum miasta jest drogo, natomiast kiedy na przykład mieszkamy na obrzeżach, wtedy śmiało samochodem możemy sobie dojeżdżać do tych poszczególnych atrakcji, a drogi są naprawdę fajne, przejezdne, czasami bywają oczywiście korki, jak to bywa w tego typu miastach, I samochód tutaj nam bardzo ułatwia poruszanie i przede wszystkim zwiedzanie, bo z torbami, ze wszystkim tak naprawdę możemy się tutaj po tych miejscach poruszać. Parę chwil temu, słuchajcie, to był ten moment, kiedy po prostu słońce dawało świetne światło. Madzia tutaj wraca po sesji zdjęciowej, dało świetne światło do robienia zdjęć. Mnóstwo ludzi, ale warto było, naprawdę warto było. Pomimo wietrznej pogody, jak sami widzicie, to niczemu nie przeszkadza, bo można biegać, można jeździć na rowerze, na rolkach, można się wspinać, można również urządzać akrobacje, można również słuchać muzyki razem z D J-em. Dzisiaj Magda załatwia swoje sprawy zawodowe, natomiast ja pozwoliłem sobie wykorzystać ten czas i spróbować swoich możliwości w grze w filmie. Tak jest. Najlepszym tego miejscem do tego, aby zrealizować swoje marzenia, moje również z dziecięcych lat, to jest Paramount Pictures. Miejsce, w którym są realizowane filmy. Może uda mi się znaleźć jakieś na przykład zatrudnienie, zobaczymy. Może będę drzewem albo nie wiem, jakimś czymś konkretnym. O tym zaraz się przekonamy. Jestem teraz w bardzo fajnym miejscu. To jest taki magazyn rzeczy, które były wykorzystywane w różnych produkcjach filmowych. I tak jak tutaj można zobaczyć, można przede wszystkim te <laughs> rzeczy dotknąć, poczuć się w klimacie tego filmu, w którym były one wykorzystywane. Na przykład tutaj mamy tron wykorzystany w filmie Gladiator, tutaj mamy Transformersów. My dzisiaj wybieramy się do Jagodowego Rycerza. To jest park rozrywki i powiem wam, że tutaj robiliśmy takie rozpoznanie wśród osób mieszkających, czyli Amerykanów mieszkających na co dzień, którzy korzystają z tutejszych atrakcji.
I wiecie, najdziwniejsze było to, że nie pojawiał się tam Disneyland, nie pojawiał się tam Universal Studio, tylko pojawiał się właśnie ten park rozrywki. I powiem szczerze, że już jestem mega zaskoczony, ponieważ jesteśmy, jest godzina dziesiąta zero zero, a kolejka tutaj naprawdę jest konkretna. Jest dzisiaj poniedziałek, czyli tak naprawdę dzień pracujący, natomiast jest mnóstwo osób, które się zebrały i czekają na wejście do środka, więc to oznacza, że chyba dobrze trafiliśmy. Trafiliśmy do źródła rozrywki, tutaj w Los Angeles. Tym razem przenosimy się do Dzikiego Zachodu. To właśnie tutaj odbędzie się akcja tego najważniejszego filmu naszego dzisiejszego pobytu w parku, czyli poszukiwania skarbu. Tymek, czyżby to był skarb?
Ile skarbów?
Wow, ale skarb! Czyli już po części co nieco znaleźliśmy, ale za chwileczkę wybierzemy się w taką krótką podróż właśnie na Dziki Zachód, takimi wagonikami.
Powder Cake Pay, and we're moving on into tunnel number one.
I już jesteśmy po atrakcji. Skarbu nie udało nam się znaleźć, ale mogliśmy obejrzeć taką historię pokazaną, jeśli chodzi właśnie o ten klimat życia na Dzikim Zachodzie, a przede wszystkim kopalni poszukiwaczy złota. Dla mnie to była fajna propozycja, ale okazuje się, że młodemu podróżnikowi nie do końca się spodobało. Tymek, podobało ci się?
Nie.
A dlaczego?
No bo, no bo ja nie lubiłam ten głośny hałas.
Właśnie, bo było głośno. I przyszedł wielki finał i powrót do domu. To, co mogę wam powiedzieć, to jest to miejsce, które na początku wywołało we mnie troszkę takiej frustracji, ponieważ po tych atrakcjach, które były między innymi w Disneylandzie czy również w Universal Studio, tutaj spodziewałem się również podobnego klimatu. Jednak coraz bardziej zagłębiając się w ten park konkretnie, zauważyłem, że tutaj bardzo ważną rzeczą jest takie nawiązanie do historii Stanów Zjednoczonych, bo i pojawiają się klimaty związane z Dzikim Zachodem, kopalnie złota, e, pojawiają się te słynne miasta właśnie z westernów, pojawiają się również lata sześćdziesiąte, lata siedemdziesiąte, a nawet jeszcze wcześniej lata pięćdziesiąte, bardzo ważne, jeśli chodzi tutaj właśnie o Amerykę, czyli dużo koloru.
I teraz to wszystko rozumiem. Serdecznie Was tutaj zachęcam do tego, abyście przyjechali również. I może na początku, gdy Was również dopadnie frustracja, nie odpuszczajcie, tylko zagłębiajcie się dalej w ten park, poznawajcie jego atrakcje razem ze swoją całą rodziną i powiem Wam, że na finał nie będziecie rozczarowani. Naprawdę. Teraz wychodząc mam takie wrażenie, że jest to coś nowego i fajnie było tutaj właśnie do tego parku przyjechać i to miejsce zobaczyć. Jesteśmy tutaj tydzień czasu, mamy bardzo napięty program, bo mamy również inne rzeczy prywatne do załatwienia, więc z tym zwiedzaniem bywa tak, że wybieramy miejsca, które dobrze znamy. I jednym z takich miejsc jest właśnie Griffith Park, na wzgórzu którego znajduje się obserwatorium astronomiczne. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Nie. Jesteśmy w bardzo ważnym dla mnie miejscu. Zawsze tu, zawsze tu przyjeżdżałam, um, żeby popatrzeć na Hollywood, kiedy miałam wątpliwości, czy aktorstwo to jest moja droga.
Dlaczego?
No więc akurat jestem tutaj teraz z całą rodziną, z dwójką dzieci i z mężem.
Tutaj, słuchajcie, w tym obserwatorium jest coś takiego fantastycznego, że kiedy jesteś u samej góry i patrzysz na ten widok dookoła ciebie, który się pojawia, to masz takie wrażenie, jakbyś miał skrzydła i po prostu wznosił się nad miastem i podziwiał to miasto, które jest tutaj rozłożone u twoich stóp. No to jest jedno z piękniejszych miejsc, naprawdę tutaj, jeśli chodzi o Los Angeles. Naprawdę warto, słuchajcie, tutaj przybyć i to zobaczyć. No po prostu fruwasz, masz skrzydła i fruwasz i to wszystko z góry podziwiasz. Dobrze, Madziu, czy pomimo upływu lat to miejsce nadal jest takie same i budzi w tobie te same emocje?
Na pewno, choć mam już troszeczkę inny stosunek do, do życia, bo na pewno nie mam już dwudziestu lat, tylko mam piętnaście lat więcej, ale wiesz co, czy to coś zmienia?
A czy to coś zmienia?
No na pewno masz gdzie indziej priorytety ustawione i co innego jest dla ciebie ważne. Ten szczyt, na który się wspinasz, czy ten szczyt jest ważny tak najbardziej, czy może właśnie ta droga jest interesująca, bo podczas właśnie tej wyprawy uczysz się
Ludziska, no ruszajcie się.
i jakby rozeznajesz, co jest dla ciebie ważne i gdzie jest to szczęście w tym życiu. I mi się wydaje, że na pewno wiele się nie zmieniło, bo ja się nie zmieniłam, cały czas jestem tą szaloną marzycielką, ale na pewno gdzieś mam indziej priorytety ustawione niż jak miałam dwadzieścia lat.
Czyli co, idziemy się pobawić w berka?
<laughs> Ty biegasz.
<laughs> Tym razem na mnie wypadło.
Tak.
Okej. I teraz my biegamy, a mama nas będzie nagrywać, dobrze.
Tutaj. Nagrywać.